Numer jeden. Judasz Iskariota. Zdrajca. Judasz Iskariota. Imię, które stało się synonimem zdrady. Jeden z dwunastu mężczyzn osobiście wybranych przez Jezusa. Chodził z Synem Bożym, jadł z Nim, podróżował od wioski do wioski, widział, jak ślepi odzyskują wzrok, trędowaci zostają oczyszczeni, a nawet umarli powracają do życia. Słyszał kazanie na górze własnymi uszami. Widział, jak Jezus ucisza burzę jednym słowem. Patrzył, jak chleb rozmnaża się w jego rękach i karmi tysiące. A jednak sprzedał go. Wtedy jeden z dwunastu, zwany Judaszem Iskariotą, poszedł do arcykapłanów i powiedział: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu trzydzieści srebrników. Trzydzieści srebrnych monet, cena zwykłego niewolnika, według Księgi Wyjścia, rozdział dwudziesty pierwszy. Wtedy Judasz, który go zdradził, widząc, że został skazany, opamiętał się i zwrócił trzydzieści srebrników arcykapłanom i starszym, mówiąc: Zgrzeszyłem, wydawszy krew niewinną. Oni zaś odparli: Co nas to obchodzi? To twoja sprawa.